Hejka kochani, jest czwarta czterdzieści i ja zbieram się na pociąg do Gdańska. A po co? Po to, żeby lecieć do Paryża. Wsiadłam w Gdańsk Wrzeszcz i czekam na Maję piętnaście minut, bo ma opóźniony pociąg. Ogólnie staram się znaleźć peron pierwszy. Jest to mega ciężkie. Anyway, czekam na nią piętnaście minut, bo ma opóźnienie i za chwilę będziemy już razem. Jak widzicie, kupiłam mikrofon. Nie wiem, czy to widać, ale mam nadzieję, że przez to cały vlog będzie dużo lepszej jakości niż reszta poprzednich, także stay tuned. Zgadnijcie, kto podjechał. Tak, jest to Maja, tylko nie wiem, w którym dokładnie wagonie jest, także we will see i jej szukamy. To idzie Maja! Byliśmy już w kantorze i bo ja w ogóle jestem jakimś totalnym nieogarniętym dzisiaj, bo wczoraj napisałam do Mai, że zapomniałam euro z domu i musiałam dzisiaj wymienić, mam tylko sześćdziesiąt euro, a resztę na e, e, Revolucie, także no po prostu masakra. Powiedz coś tutaj.
Dzień dobry widzowie, ja nazywam się Maja i jedziemy dziś do Francji.
Do Paryża! Wylądo- wylądowaliśmy, <laughs> chciałam powiedzieć, bo dojechałyśmy na lotnisko i teraz trzeba znaleźć w ogóle odloty. O, tam.
Lech Wałęsa to jest.
Anyway. Idziemy w tamtym kierunku i musimy sprawdzić, czy jest po prostu nasz gate. I potem idziemy na jedzenie.
Ciekawe, czy go znajdziemy. Następnego.
Idziemy jeść!
Ja już po hiszpańsku mówiłam do Hiszpanów.
Ja jestem tak zdenerwowana, bo ja nie wiem, co my robimy. Nie wiem, gdzie my idziemy. Zawsze to mój tata robił.
Brać.
Jesteśmy już w samolocie i mam nadzieję, że mnie słychać. Specjalnie mam potem mikrofonik. I ile mamy opóźnienia? Powiedz, powiedz, kochana.
No, minutę na razie.
A będzie tak, obstawiamy. Ten, kto y, obstawi najlepiej, to co robi?
To bliżej?
To coś wymyślimy.
Mm, tak.
To coś wygra.
To ja uważam, że miał być odlot dwadzieścia pięć, a będzie czterdzieści pięć.
A ja uważam, że jak miał być dwadzieścia pięć, będzie o pięćdziesiąt.
Dobrze.
Zobaczymy, kto wygra. Przeżyłyśmy męki z Mają, bo dosłownie pierwsze co wyszedłyśmy do metra, a tam zaczęli krzyczeć attenzione pickpocket.
A tam attenzione pickpocket!
Zaczęli krzyczeć i okazało się, że to są te laski, które są na TikToku.
I policja przy...
I policja je zawinęła i ja, i taka babka do nas, uważajcie, bo tutaj są e, jakby kieszonkowcy.
Kieszonkowa.
I my już byliśmy tak obsrane. Miałyśmy jechać pod wieżę Eiffla, ale uznaliśmy, że jedziemy do hotelu, mamy to w dupie i chcemy być już w hotelu.
Ja jestem cała spocona.
Jesteśmy zmęczone życiem i głodne, więc idziemy gdzieś coś zjeść. Mam nadzieję, że dobrego. Ja mam ochotę na ramen, a Maja na makaron. W Paryżu nam się zachciało.
No.
To jest mój azyl. Ja tu zostaję dwa tygodnie w tym hotelu, nie wychodzę.
Bo ja się teraz tak boję tych kieszonkowców jeszcze bardziej niż wcześniej. Pokażę wam w ogóle teraz... Yy... Tu się wchodzi i mamy piękną jakże ścianę, yy, telewizorek,
O. Jest rozrywka.
nasze łóżko, okno i wielkie biurko, a tutaj taka wielka łazienka. Ogromna jest ta łazienka, naprawdę, no cztery osoby by się tu pomieściły. Jesteśmy... Tu jestem ja i ogólnie czujemy się tutaj mega comfy i bezpiecznie, więc yy, akurat tutaj jest fajnie. Hejka kochani, my już jesteśmy wyszykowane i jak widać to jest moja fryzurka i outfit, a tutaj mamy Maję.
Dzień dobry, widzowie.
Dzień dobry w drugim dniu. I dzisiaj mamy plan taki, żeby iść na wieżę Eiffla na początek i tam coś zjeść. Nastroje dzisiaj dużo lepsze, bo mamy mega super plan i...
Tak. Jakoś jestem lepiej nastawiona.
No bo wczoraj byłyśmy takie lekko zmęczone i przestraszone tych kieszonkowców.
Zmęczona.
Trafiłyśmy z Mają na najlepsze miejsce, na widok wieży Eiffla bezpieczny.
Jest cudownie.
Tutaj my, a tutaj taki piękny widok. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Dotarłyśmy pod wieżę Eiffla. Jesteśmy na zakupkach. <laughs> Kupiliśmy magnesiki i tak wiemy, że tutaj jest to pod wieżą Eiffla, więc pewnie będzie mega drogo, ale mają super okulary, które sobie kupię jako pamiątkę. Kochani, byłyśmy w najpiękniejszym warzywniaku, jaki kiedykolwiek spotkacie. I wzięłam sobie tam świeżo wyciskany sok. Dobrze, więc kochani, robimy próbę świeżo wyciskanego soku yy, od takiego mega słodkiego pana, takiego dziadziusia, no w sumie nie dziadziusia, ale był mega fajny i
Bardzo fajny. Ale pachnie.
pycha, świeży sok. To co, yy, jak to się mówi? No po prostu polecam wam, idźcie tam. Jesteśmy przy drugim miejscu, czyli most Aleksandra Wielkiego Trzeciego, czyli druga taka top destynacja i jesteśmy przy Sekwanie.
Chyba przy pięćdziesiątym miejscu.
Jesteśmy w tym momencie w Petit Palace, czyli w takim darmowym muzeum, które jest przepiękne. Jesteśmy właśnie w Petit Palace, a właściwie to w jego restauracji, bo mój telefon był bliski rozładowania się, więc ładujemy telefon. Wzięliśmy sobie po deserku, ale liczyłam na pana kotę, bo tak była podpisana. A dostałam jogurt, no ale cóż. Teraz idziemy na Pola Elize- Elizejskie, bo mamy dwadzieścia minut na pieszo, a jedenaście metrem, także chyba weźmiemy metro, bo mamy dziesięć biletów. Yy, no. A my jesteśmy na Polach Elizejskich, czyli przy Łuku Triumfalnym. I tutaj, o, widzicie Maję. Hello!
Przy okazji nam już jest bardzo dobrze w metrze i już się nie boimy tak bardzo jak wcześniej. E, także slaying pod y, łukiem, łukiem triumfalnym. Jesteśmy właśnie w restauracji o nazwie, której nie mam pojęcia jaka jest.
Jakaś Indiana?
I a, Indiana, coś w tym stylu. I ogólnie sprawa jest taka, że kupiłyśmy dwie koszulki francuskie I Love Paris za dwadzieścia euro. Powinny być. Ale miałyśmy discount. Maja powiedziała, any discount? I dostałyśmy jedno euro zniżki. Stąd. Idziemy teraz obok Moulin Rouge. W, nie wiem, czy mnie słychać teraz, ale obok Moulin Rouge zamówiliśmy sałatkę i jakiegoś tosta dla mnie. I tutaj ogólnie większość restauracji ma takie siedzenia przy samej ulicy. To chyba taki, nie wiem, taki vibe mają, ale to jest trochę creepy czasami. O, widzicie, przy samej ulicy sobie ludzie chodzą, a ty sobie siedzisz, tak o. I jeszcze najczęściej tak ustawiają krzesełka, żeby obok siebie siedzieć i nikt, żeby się nie siedział od strony ulicy. Kocham Paryż.
Kocham Paryż.
I love Paris.
I love Paris.
Ich liebe Paris.
Ich liebe Paris.
<laughs> Je Paris.
Je Paris. Amo Paris.
Więcej nie znamy, także that's all. Że pupu, że pupu kapu. Przed chwilą dosłownie widziałam, jak gościu okradł takiego pana. Idziemy metrem po schodach, my schodziłyśmy w dół, a oni do, do góry i to było tylko takie coś.
Masakra. On se wyjął mu telefon.
I już było u niego i go już nie było. Tak o, ukradł to ja tylko tak zdążyłam Mai zabrać, bo on szedł obok mnie, tak ją zabrać z telefonem i
Jesteśmy...
drugi dzień w Paryżu i drugi raz.
Y, the woman was too stunned to speak.
Woman was too stunned to speak. Powinnam krzyknąć attention, pickpocket! Katedra Notre Dame. Jest tak gorąco, że ja mam dość. Czy ty masz dość?
Tak.
Nie wiecie nawet, jak dość mamy. W tym momencie... Ach, jest taka pogoda upalna, kochani. trzydzieści pięć stopni, masakra. Jesteśmy w Muzeum d'Orsay. Mamy napoje z Saint Laurent. O Boże, mi się coś wylało. Jesteśmy w Luwrze. I teraz zmierzamy do Luwru, bo mamy zarezerwowane bilety, a najpierw to do parku. I przysięgam, to jest chyba najlepsza matcha, jaką piłam, taka nawet bez syropu. Jest tak dobrze zrobiona. A ty co sądzisz o swojej?
Bardzo dobra czekoladka.
Szukamy Mona Lizy. To jest nasz cel na teraz.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Monia! Dzieło sztuki.